Hejka, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Chciałabym bardzo Wam podziękować za ostatni odzew moich vlogów i za fajne, miłe komentarze. Jeden pod ostatnim vlogiem, tam jeden taki negatywny, ale stwierdziłam, że lepiej będzie, jak te negatywne komentarze będę usuwać. I tak też zrobiłam, usunęłam ten komentarz. Zrobiło się mi po prostu miło, że oglądacie moje vlogi. I mam większą teraz przez wakacje motywację do nagrywania. I witam Was z poniedziałkowego vlogu. Vlog z poniedziałku, tak dokładniej. Idę do sklepu po ziemniaki i odezwę się już do Was, jak będę już w domu. Jak widać po chmurach, jest ciepło. Jest cieplutko, grzeje, jest wiaterek, ale ta pogoda za niedługo ma się zepsuć. Ma znowu padać, ma grzmieć, więc cieszmy się z tego słońca, a chciałam Wam nagrać te chmurki, bo są przepiękne. Że tutaj będzie bardziej widać. Zobaczcie, jakie superowe chmurki. Podobają mi się te chmurki. Nie wiem jak Wam, ale mi się podobają. Wow. I idę teraz obrać ziemniaki na obiad. Rita. Specjalnie dzisiaj szłam w ogóle do sklepu, żeby kupić 2 kilo ziemniaków, żeby obrać się do obiadu. I powiem Wam, że jak patrzyłam jakiś czas temu na moje vlogi właśnie z poniedziałku, to one zazwyczaj są bardzo krótkie. A to dlatego, że jak siedzę w domu, to nic się w ogóle w tym domu ciekawego nie dzieje. A wiecie, specjalnie jechać po miasto to też nie ma sensu, więc dlatego są takie krótkie. A teraz obiorę ziemniaki na obiad. Okej, przyszedł przed chwilą do mnie magnes. I to jest magnes z Gruzji. A kilka dni temu przyszedł mi jeszcze jeden magnes.
Magnes z Korei Południowej, więc się cieszę, że mam już dwa zakupione przeze mnie magnesiki. I ja mam teraz w ogóle fazę na zbieranie magnesów z danego kraju. Ja je zamawiam na Vinted, więc się w ogóle cieszę. I teraz wam pokażę całą zamrażalkę, jak ona wygląda z tymi magnesami. A tak wygląda cała zamrażalka z magnesami. Po Energylandię, pod Austrię, Zakopane itp. I teraz dam ten magnes z Gruzji. Tutaj ma zamrażalkę obok magnesu z Korei. Okej, magnes z Gruzji wisi tutaj. Miał wisieć obok tego magnesu z Korei, ale tutaj było jeszcze miejsce, więc go tutaj dałam. I tak na razie wygląda zamrażalka z magnesami.
Dawno przeminął i zgasł. Czy tu, czy tam, po świecie błąkam się sam. Tylko błękitną małą chusteczkę ja.
Jaki jest sekret tego, że w tym wieku jest pani w tak dobrej formie?
To wszystko dzięki alkoholowi i papierosom młodzieńcze.
A ile ma pani lat?
30.
Mamy godzinę 20, a ja odpalam konsolę, jak widać zresztą. I będę oglądać Netflixa. Jest 20. Źle standardowo powiedziałam. Ale teraz będę oglądać coś na Netflixie, tylko nie wiem standardowo co. Mam Prime'a i Disneya, ale Disneya muszę się zalogować. Cześć. Ma Netflixa, muszę... Ma Disneya, muszę się zalogować. Ja już tego vloga chyba zakończę za chwilę, ale wybierzcie ze mną film, który będę oglądać. Zastanawiam się albo nad dobrą robotą, Albo Lewiatanem, albo Fioletowym Sercem. Tymi trzema filmami, ale chyba oglądnę chyba albo Dobrą Robotę. Kurde, ja nic nie widzę stąd. Okej. Chyba Dobrą Robotę sobie teraz chyba oglądnę. Podoba mi się ten serial, bo jest koreański, a ja bardzo kocham dramy koreańskie i tak dalej.
Jestem wdzięczny. Myślisz, że dochowam się 10 lat? A o co ci chodzi?
I ta Dobra Robota to jest fajny serial.
Jestem według ciebie taki głupi? To co teraz powiesz?
I jestem, jak widać, na odcinku szóstym.
Już pora się przyznać.
Tak mi się on spodobał, że będę go oglądać, a ja się już tutaj z wami żegnam.
Dokąd patrzysz?
Zostawcie łapkę do góry i suba na kanale, żeby być na bieżąco.
Spójrz mi choć raz w oczy.
Buziaczki, do następnego.
Dajesz mi jedzenie i
Pa!